Julku, czy wiesz, jak obliczyć moc zasilacza? To bardzo proste. Zmierz proszę wszystkie odcinki taśmy L E D.
Dobrze, proszę pani. Oświetlenie nad blatem trzy przecinek czterdzieści pięć metra. Oświetlenie do szafki dwa razy zero przecinek pięć metra.
Do oświetlenia blatu roboczego dajemy taśmę o mocy dziewięć przecinek sześć wata na metr. A do oświetlenia wewnątrz szafki dajemy słabszą taśmę o mocy cztery przecinek osiem wata na metr. I mnożymy przez wynik naszych pomiarów.
Ale proszę pani, tam jest błąd.
Tylko Cię sprawdzałam. Wyszło nam trzydzieści siedem przecinek dziewięćdziesiąt dwa wata. No i co teraz, Julku?
Wybieram zasilacz czterdzieści watów.
To bardzo dobry wybór. Jeśli jednak ma zasilacz pracować długo i często, warto wybrać ten mocniejszy. Dobrze dobrany zasilacz.
To dłuższa jego żywotność.